Zbliża się dla nas szczególny dzień. Dla nas terapeutów, można powiedzieć wyjątkowy. siedemnastego listopada, Światowy Dzień Wcześniaka. W Polsce inicjatorem tego dnia jest Fundacja Wcześniak. Obchodzony jest od dwa tysiące jedenastego roku. W Orewie świętujemy ten dzień od lat czterech. Tak naprawdę dziecko urodzone przedwcześnie rozwija się w niefizjologicznych dla jego organizmu warunkach. Często zmaga się z szeregiem powikłań, takimi jak niedojrzałość płucna, niedojrzałość toru oddechowo-krążeniowego, niedojrzałość układu trawiennego lub, i niestety, co zdarza się i jest bardzo częstą, bardzo częstym powikłaniem, niedojrzałość ośrodkowego układu nerwowego.
W przypadku dzieci przedwcześnie urodzonych często spotykamy się z tym, że rodzice przychodzą do nas, zgłaszają nam kłopoty z tym, że dziecko jest na przykład bardzo płaczliwe, albo że ma zaburzenia snu lub też nie toleruje jakiejś pozycji do zabawy bądź jakichś zabawek. Wówczas możemy podejrzewać, że dziecko ma zaburzenia integracji sensorycznej, zaburzenia samoregulacji, dlatego możemy dziecku, rodzicowi i dziecku na terapii podpowiedzieć, w jaki sposób ma się bawić z dzieckiem, jakich zabawek ma używać, w jakich pozycjach je układać.
Ścisła współpraca specjalistów z dziedziny psychologii rozwojowej, neonatologii, neurologopedii i terapeutów neurorozwojowych daje im ogromną możliwość funkcjonowania w miarę normalnie. To znaczy pozbycia się wcześniactwa i funkcjonowania w sposób tak, jak dzieci funkcjonują neurotypowo.
Aby uczcić ten dzień w sposób szczególny, przygotowaliśmy małą niespodziankę.